Patologiczny jest ten system partii urzędniczy, partiokratyczny system, gdzie partie urzędnicze, klany zawłaszczyły sobie państwo i obywateli i traktują obywateli jak śmiecie, no najnormalniej w świecie. Ja się domagam, czy oczekuję zmiany ordynacji od wielu, wielu lat. Dlatego tak mocno kiedyś zaafirmowałem Platformę Obywatelską, ponieważ była to jedyna partia, która z postulatem zmiany ordynacji wyborczej startowała w wyborach parlamentarnych. Okazuje się, że w momencie, kiedy objęła władzę, ten system im pasuje, co jest dowodem na to, że ten system dokładnie służy nie obywatelom, a służy klikom, no, klanom, mafiom, bo tak to inaczej nie można tego nazwać. To są klany, które są, to już jest patologia, ponieważ w to wszystko wchodzi również sądy i prokuratura. To my jesteśmy państwem nieprawym. Mamy 25 lat wolności, proszę pana, ale 25 lat wolności dla tych pogrobowców czy spadkobierców magdalenkowego układu. Dla nich jest wolność. Urzędników, partiokratów, sądów, prokuratur. Dla tych właśnie mafii, dla nich jest wolność. My jesteśmy tutaj niewolnikami, którymi handlują, oni są handlarzami niewolników, sprzedają nas na zachód i tak dalej, i tak dalej. Ja myślę, że to przede wszystkim idea zrobiła ten wynik. Nie ja jako ja, ale przede wszystkim idea, którą niosę, czyli idea przywrócenia państwa obywatelom. To jest podstawowa sprawa. Dlatego też zrzekłem się i diet radnego, przekazuję je na rzecz propagowania jednomandatowych okręgów wyborczych i dlatego uczestniczę też w tym proteście, bo uważam, że wybory były, to trudno, nie, tą farsę trudno jest nazwać wyborami. A poza tym jestem, powiem szczerze, no, zniesmaczony postawą pana prezydenta. Ja naprawdę liczyłem na to, że pan prezydent opowie się poza jakby partiami. To jest przecież nasz przedstawiciel wybrany właśnie w Jowach, wybrany w sposób przez obywateli. On powinien stanąć po stronie obywateli, czy przynajmniej zachowywać się w sposób neutralny. Natomiast wypowiedź taka, gdzie on mówi, że to są jakieś, no nie pamiętam, ja nie będę cytował, nie pamiętam dokładnie, ale wręcz obraźliwie wyraził się o tych, którzy kwestionują prawidłowość przebiegu tych wyborów. No wie pan, no tak nie można robić. Ja liczyłem na to, że właśnie ta sytuacja będzie pretekstem ku temu, by pan prezydent rozpisał referendum w sprawie ordynacji, zmiany ordynacji wyborczej i zmiany systemu politycznego, no, ustrojowego na system prezydencki. No wtedy to byłby mój prezydent. No w tej chwili muszę powiedzieć, że niestety stoimy na demokraty wychodzi pan Leszek Miller i pan prezes Kaczyński, a pan prezydent wychodzi tutaj na obrońcę reżimu wręcz, no bo trudno to inaczej nazwać.